Przed rozpoczęciem montażu przygotuj miejsce i miękkie podłoże na rozłożenie poszczególnych paczek. Każda paczka posiada naklejoną etykietę z numerem seryjnym. Znajdź paczkę z etykietą, w której znajduje się instrukcja. Po otwarciu paczki zapoznaj się dokładnie z instrukcją. W przypadku stwierdzenia jakichkolwiek uszkodzeń lub braków w czasie rozpakowywania elementów, prosimy o skierowanie się do miejsca zakupu mebli. Posortuj akcesoria i porozkładaj elementy znajdujące się w paczce. Przygotuj odpowiednie narzędzia do montażu. Montaż rozpocznij od nabicia w bokach zewnętrznych 2L i 2R kołków drewnianych, przykręcenia zaczepów mimośrodowych oraz uchwytu drążka. W odpowiednie otwory przykręć prowadnicę szuflady oraz prowadniki. W przegrodzie poziomej nr 15, półkach stałych nr 6 oraz łącznikach nr 5 osadź kołki drewniane i złącza mimośrodowe, zwracając uwagę na strzałkę na złączu, która powinna być skierowana ku otworowi znajdującemu się na krawędzi elementu.
W przegrodzie pionowej numer 4 nabij kołki drewniane, przykręć uchwyt drążka oraz zaczepy. Po obróceniu o 180 stopni przykręć zaczepy. Połącz przegrodę poziomą z pionową przy pomocy konfirmatów. Następnie przykręć półki stałe. Do złożonej konstrukcji przykręć boki zewnętrzne i połącz z łącznikami. Przy pomocy konfirmatów przykręć wieniec dolny i nabij stopki. Miejsce przylegania półek stałych zaznacz ołówkiem.
W wyfrezowaną szczelinę wsuń tylne ścianki. Następnie przykręć wieniec górny. Uzyskaj kąt prosty, mierząc przekątne. Obie odległości muszą być jednakowe. Ścianki tylne zamocuj przy pomocy gwoździ. Przykręć stabilizatory ścianki tylnej. Na złącza mimośrodowe nałóż zaślepki PCV oraz zamocuj podpórki półek. Zmontowany korpus uzupełnij w półki ruchome oraz drążek. Zamocuj listwę maskującą w przegrodzie pionowej. Montaż szuflad rozpoczynamy od zamocowania złączy i zaczepów mimośrodowych oraz nabicia kołków drewnianych. Boki oraz ściankę tylną łączymy przy pomocy konfirmantów. Całość łączymy z frontem szuflady. W wyfrezowaną szczelinę wkładamy spód szuflady. Kąt prosty uzyskamy mierząc przekątne. Obie odległości muszą być jednakowe. Dno szuflady mocujemy przy pomocy gwoździ. Do ścianek bocznych przykręcamy prowadnicę.
Zmontowane szuflady wsuwamy w prowadnicę. Do frontów szafy przykręcamy zawiasy. Montujemy fronty, łącząc zawiasy z prowadnikami. Opis regulacji zawiasów znajdziesz w instrukcji montażu.